Dwudziestominutowy materiał filmowy z transmisji gali Złote Szkoły zorganizowanej przez Narodowy Bank Polski. Materiał rozpoczyna się animacją z napisem Złote Szkoły w złotych kolorach oraz z logo Narodowego Banku Polskiego. Następnie widać scenę oświetloną na niebiesko z dużym telebimem w tle. Na ekranie pojawiają się animacje i napisy. Stulecie utworzenia Banku Polskiego S A i wprowadzenie złotego do obiegu. Złote Szkoły, czwarta edycja. Polski złoty w obiegu od stu lat. N B P i jego funkcja emisyjna. Na scenie kolejno pojawiają się uczestnicy wydarzenia. Przed sceną siedzi publiczność. Jako pierwsza występuje prowadząca, kobieta w średnim wieku w beżowym garniturze.
Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Lucińska i mam ogromną przyjemność i ogromny zaszczyt poprowadzić dla Państwa to wyjątkowe wydarzenie. Czwarta edycja programu Złote Szkoły N B P. Moi drodzy, będzie się działo, naprawdę będzie się działo, będą emocje ogromne, to absolutnie Wam obiecuję. No dobrze, ale zanim zaczniemy i poznamy laureatów tej edycji, o oficjalne otwarcie naszej imprezy, uroczystości poproszę panią Martę Kightley, wiceprezes Narodowego Banku Polskiego, pierwszego zastępcę prezesa N B P. Zapraszam.
Miło mi przekazać Państwu informację, że w czwartej edycji szkoły przeprowadziły największą w historii programu liczbę lekcji z ekonomią, warsztatów uczniowskich i debat szkolnych, których było w sumie ponad osiem tysięcy dwieście. Uczestniczyło w nich dwieście siedemdziesiąt tysięcy uczniów, nauczycieli, członków społeczności lokalnych, w tym seniorów i młodszych dzieci. Warto podkreślić, że w porównaniu z poprzednią edycją liczba uczestników wzrosła aż o sto tysięcy, co jest naprawdę imponującym wynikiem. Czwarta edycja programu miała wyjątkowy temat przewodni. Został poświęcony dwóm rocznicom przypadającym w tym roku. Nasze dzisiejsze spotkanie to znakomita okazja, by uczcić stulecie wprowadzenia do obiegu złotego oraz stulecie utworzenia Banku Polskiego S A, poprzednika N B P, który pełnił funkcję banku centralnego w dwudziestoleciu międzywojennym. Sto lat temu decyzją wizjonerskich mężów stanu, głównie Władysława Grabskiego i Stanisława Karpińskiego, zainicjowano procesy, które miały nie tylko stabilizować, lecz również rozwijać młodą wówczas gospodarkę. Wprowadzenie złotego do obiegu było kluczowym elementem kształtowania suwerenności ekonomicznej kraju, a nowo powołany Bank Polski S A, który był odpowiedzialny za emisję złotego, stanowił fundament odrodzonego państwa polskiego. Dziś, gdy celebrujemy te historyczne wydarzenia, mamy również okazję do refleksji nad tym, jak edukacja ekonomiczna, którą promuje program Złote Szkoły N B P, przygotowuje młodych ludzi do zrozumienia i aktywnego uczestniczenia w życiu gospodarczym kraju. Dobra edukacja ekonomiczna budu-, buduje bowiem kapitał ludzki i dokłada swoją cegiełkę do polskiego cudu ekonomicznego. Program Złote Szkoły N B P, który Bank Centralny od lat realizuje z pasją i zaangażowaniem, inspiruje młode pokolenia do zgłębiania wiedzy ekonomicznej.
Pragnę podziękować nauczycielom, uczniom, szkołom oraz wszystkim, którzy z entuzjazmem włączają się w nasze działania. Dzięki Wam idea edukacji ekonomicznej żyje i rozwija się, a tym samym kształtuje społeczeństwo świadome tego, jak ważne dla osiągnięcia życiowych celów są kompetencje ekonomiczne.
Moi drodzy, w takim razie przechodzimy do ogłoszenia wyników czwartej edycji programu. I rozpoczynamy od przedstawienia liczby szkół, które w czwartej edycji zdobyły tytuł Złotej Szkoły N B P. I uwaga, mam teraz przyjemność ogłosić, że tytuł Złotej Szkoły N B P czwartej edycji programu, potwierdzony certyfikatem Narodowego Banku Polskiego, otrzymuje dwieście osiemdziesiąt pięć szkół. Wielkie brawa! Pragnę powiedzieć, że w czwartej edycji zgłosiło się do nas trzysta dziewięćdziesiąt osiem szkół. I teraz, po czterech latach edycji programu Złote Szkoły N B P mają już sześćset osiemdziesiąt cztery szkoły z całej Polski ten specjalny tytuł Złote Szkoły N B P i za to wielkie brawa. A teraz, moi drodzy, w czwartej edycji programu szanowna komisja oceniająca przyznała stu szkołom z tytułem Złota Szkoła nagrody za najlepiej wykonane zadania edycji. I nazywamy to tak zwaną złotą setką. Składa się na nią pięćdziesiąt nagród dla szkół podstawowych i pięćdziesiąt nagród dla szkół ponadpodstawowych. I każda ze szkół otrzymuje nagrodę w wysokości dwóch tysięcy złotych. I teraz, moi drodzy,
Na telebimie pojawia się napis Złota Setka, sto nagród za najlepiej wykonane zadania, a pod nim lista nagrodzonych szkół podstawowych. Na scenę wchodzą uczniowie i nauczyciele reprezentujący wyróżnione szkoły. Odbierają nagrody i dyplomy. Niektórzy przemawiają do mikrofonu. Szkoły wymienione w tle to Szkoła Podstawowa numer czterdzieści dwa w Sosnowcu, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dla Niesłyszących imienia Janusza Korczaka w Krakowie, Szkoła Podstawowa imienia Jadwigi Śląskiej w Sokołowcu, Szkoła Podstawowa numer dwanaście imienia Stanisława Moniuszki w Koninie, Prywatne Centrum Edukacyjne Szkoły Sukcesu Liceum Ogólnokształcące w Białogardzie, Szkoła Podstawowa numer dziesięć w Żywcu, Zespół Szkół Mechanicznych numer dwa imienia Kazimierza Górskiego w Krakowie, Szkoła Podstawowa imienia Króla Kazimierza drugiego Wielkiego w Zasani, Zespół Szkół numer cztery w Jaśle, Publiczna Szkoła Podstawowa z oddziałami Mistrzostwa Sportowego w Opocznie, Zespół Szkół numer jeden imienia Władysława Grabskiego w Lublinie. Szkoła Podstawowa numer trzy imienia Henryka Sienkiewicza w Opocznie. Zespół Szkół Ekonomiczno-Technicznych imienia Cichociemnych w Gliwicach. Zespół Szkolno-Przedszkolny imienia Kornela Makuszyńskiego w Kalei. Drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Janusza Korczaka w Wieluniu. Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Jana Kochanowskiego w Rusinowie. Zespół Szkół numer cztery imienia Obrońców Mławy z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Mławie. Zespół Szkolno-Przedszkolny w Niedźwiedzicach. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach. Publiczna Szkoła Podstawowa imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Wierzchowinach. Kostka. Publiczne Liceum Ogólnokształcące Jezuitów imienia Świętego Stanisława Kostki w Krakowie. Szkoła Podstawowa imienia Władysława Broniewskiego w Tłokini Wielkiej. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Stefana Żeromskiego w Opocznie. Na telebimie w tle pojawia się napis: drugie miejsce, warsztat uczniowski.
Szkoła Podstawowa imienia Jana Kochanowskiego w Rusinowie.
Wywiadów udzielają Roxana Papis oraz Aleksandra Bykowska, uczennice Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Jana Kochanowskiego w Rusinowie.
W ramach tego projektu przeprowadziliśmy wiele lekcji, wiele zajęć, wiele warsztatów, między innymi muzeum, żywe muzeum na terenie naszej szkoły, ponieważ nie byliśmy w stanie zabrać całej szkoły do Warszawy. Zorganizowaliśmy wiele konkursów, między innymi na Złotą Zupę, Złoty Kwiatuszek. Nagraliśmy nawet własną piosenkę i teledysk.
No teraz w ogóle jak oceniacie udział w tym programie i czy czego tak naprawdę podczas tych warsztatów się nauczyłyście?
Mm, Udział w konkursie, no to była niezapomniana dla nas przygoda. Było super, cała szkoła była w to zaangażowana, a nauczyliśmy się też wielu, wielu nowych rzeczy.
Na przykład?
Mm, Nauczyliśmy się tego, jak odróżniać banknoty, czy są prawdziwe, czy fałszywe.
Opowiadają Wiktoria Mróz oraz Rafał Proszowski, uczniowie z Zespołu Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Gliwicach.
Wasza szkoła jest złotą szkołą. Z waszej perspektywy czym się taka złota szkoła N B P różni od innych szkół w Polsce?
Przede wszystkim współpracujemy, żeby dowiedzieć się więcej o pieniądzu i rozszerzyć naszą wiedzę ekonomiczną. Nie tylko tak naprawdę w samym naszym zespole ambasadorów, ale w całej szkole.
Chciałbym już w tym momencie zaznaczyć i Zapewnić, że w przyszłych edycjach na pewno damy z siebie jeszcze więcej, no i ciut jeszcze. Czego konkretnie się nauczyłem? To jest pytanie na tyle obszerne, że myślę, że nie mamy tutaj e, aż tak dużo czasu. E, podstawy przedsiębiorczości, jak działa Narodowy Bank Polski, e, na czym polegają jego funkcje oraz sama historia, jak pieniądz funkcjonował w naszym kraju e, i jak pomagał nam rozwijać naszą polską gospodarkę, czy chociażby e, jak wygląda najbliższa przyszłość, czy to naszej waluty, czy ogólnie funkcjonowania ekonomicznego naszego kraju. Najbliższa przyszłość naszej waluty, powiedziałbym, że wygląda bardzo obiecująco. E, pojawiają się różne e, tematy, różne, niektórzy mówią, powiedzą, że zagrożenia. Myśmy na przykład e, rok temu dyskutowaliśmy e, na temat, czy Polska powinna wejść do strefy euro. No tutaj jednogłośnie, praktycznie rzecz biorąc, w całej szkole doszliśmy do wniosku, że jednak polska waluta nasza jest zdecydowanie lepsza dla polityki i gospodarczej, i międzynarodowej naszego kraju, bo pozwala nam zachować niezależność i suwerenność.
To jeszcze jak konkretnie wyglądały takie zajęcia? Czy to były tylko zwykłe lekcje, czy jeszcze jakieś inne formy tam aktywności były, które spowodowały, że zgłaszaliście się do tego programu?
E, Głównie to były prowadzone lekcje i to różne lekcje. E, Nie była to głównie ekonomia jako ekonomia, tylko e, niejednokrotnie pojawiała się ekonomia na angielskim, na języku niemieckim, e, gdzieś tam nawet na historii o banknotach polskich. E, Także maksymalnie rozszerzyliśmy, e, powiedzmy, ten temat.
Jesteśmy niezmiernie mili, dziękujemy bardzo, że to udało nam się raz jeszcze tutaj przybyć, jeszcze raz być goszczeni na gali rozdania nagród.
Super, pięknie wszystko przygotowane, su- super organizacja i no przede wszystkim naprawdę super klimat.
A sam konkurs polecilibyście właśnie innym szkołom wzięcie udziału?
Jak najbardziej, bo to jest e, uświadamianie tak naprawdę społeczeństwa o tym, jak ważną rolę w naszym życiu odgrywa ekonomia.
A odgrywa ważną rolę? Jak, jak myślicie? Bo tak naprawdę część ludzi w ogóle nie interesuje się tym.
Część ludzi się nie interesuje, jednakże z osobistego e, punktu widzenia uważam, że ekonomia jest jedną z podstaw. Jakby nie patrząc, bez funduszy, co jutro zjemy.
Teraz nastąpi wręczenie nagrody prezesa N B P o wartości piętnastu tysięcy złotych. Pani wiceprezes, słuchamy.
Nagrodę prezesa N B P za innowacyjne i najbardziej inspirujące wykonanie zadań czwartego, czwartej edycji programu Złote Szkoły N B P otrzymuje Szkoła Podstawowa imienia Wincentego Witosa w Królowej Górnej. Gratuluję.
Wielkie gratulacje i zapraszamy do nas.
Beata Koziak oraz Kamil Kruczek z nagrodzonej szkoły.
Złota Szkoła N B P to na pewno taka szkoła, która coś osiągnęła, która pracowała nad projektem, która potrafi, y, łączyć ludzi, wychodzić poza granice, poza schematy, y, poza ramy takiego nauczania. Jest to taka szkoła, która, y, działa, po prostu żyje i chce zrobić coś innego niż, niż taka zwykła szkoła. Myśmy przeprowadzili czterdzieści lekcji z ekonomią, y, kilkadziesiąt warsztatów i trzy debaty. Y, To są zajęcia, których na co dzień nie spotykamy w szkole. My na przykład połączyliśmy, y, Dzień Kocyka z, z historią Złotego. Y, Połączyliśmy wieczór poezji. Tych zadań jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie da się. Trzeba to zobaczyć, trzeba być w naszej szkole i popatrzeć, jak działamy, co robimy.
To o czym debatowali uczniowie?
Czy to dobrze, że tylko N B P produkuje pieniądze?
Jaka jest twoja opinia?
Dobrze, ponieważ te pieniądze mają swoją wartość, mają swojego takiego głównego autora.
Czego się nauczyłeś podczas lekcji?
Bardzo zgłębiłem swoją historię o pieniądzu, o naszym polskim pieniądzu. Jak były bite monety za denary i jak złoty przebiegał od Piasta.
Jak wyglądały takie warsztaty z twojej perspektywy?
Raz zorganizowaliśmy ferie, dzień ze złotymi szkołami N B P. Przyszli uczniowie, mieliśmy dużo stanowisk. Ja tam zajmowałem się wieczorem poezji i cieszyło się dużym zaangażowaniem i zainteresowaniem.
Jak to możliwe, że połączyliście wieczór poezji z wiedzą na temat bankowości centralnej, pieniądza i w ogóle gospodarki, ekonomii?
Wiersze o historii pieniądza myślę, że odgrywały tutaj główną rolę. Polski złoty, polski złoty, naznaczone nim monety, a banknoty papierowe przyzdobione w królów głowę.
Moi drodzy, poznajmy zatem, kto został laureatem nagrody specjalnej czwartej edycji programu o wartości piętnastu tysięcy złotych.
Jest moją ogromną przyjemnością ogłosić, proszę Państwa, że nagrodę specjalną za oryginalność i zaangażowanie w popularyzację wiedzy ekonomicznej związanej z tematem czwartej edycji programu Złote Szkoły N B P otrzymuje Drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Chrzanowie. Gratuluję.
Mirosława Sojka oraz Tymoteusz Woźniak z nagrodzonej szkoły.
Wielkie gratulacje i zapraszam do mnie drużynę.
W ramach tego projektu realizowaliśmy przede wszystkim lekcje z ekonomią, których było ogromnie dużo, gdzie wszyscy nauczyciele historii włączyli się w realizację tych, tychże lekcji, choćby z tego tytułu, że no jest to związane z historią, tak? Historią Polskiego Złotego i Polskiego Banku i Banku Polskiego. Natomiast ja osobiście przeprowadziłam sama czterdzieści cztery lekcje dotyczące już kwestii takiej stricte finansowo-ekonomicznej, bo uczę biznesu i zarządzania. Więc dla mnie ten temat był też bardzo taki prosty, przyjemny i fajny, aczkolwiek muszę powiedzieć, że Materiały dydaktyczne, które organizatorzy nam przekazywali, po prostu były wspaniałe. Ja sama osobiście dowiedziałam się mnóstwo rzeczy, o których też nie wiedziałam, bo trudno jest wszystko wiedzieć, prawda? I, i, i tą wiedzę zdobywać. Natomiast w tym programie tą wiedzę można poszerzać, zdobywać i jeszcze ją przekazywać dalej. I to jest to najpiękniejsze, bo my wychodziliśmy do przedszkolaczków, do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, do licealistów, ale i też przychodzili do nas profesorowie z wyższych uczelni.
Taki wykład czy lekcja z profesorem z wyższej uczelni.
Jeśli chodzi o pana wykładowcę z Wyższej Szkoły Biznesu z Dąbrowy Górniczej, no, w wspaniały sposób przekazał młodzieży historię w ogóle polskiego złotego, informacje na temat Narodowego Banku Polskiego, że będąc jeszcze z nauczycielem geografii, który był opiekunem w trakcie tych zajęć, po prostu nauczyciel był tak zafascynowany tym, czym opowiadał wykładowca z uczelni, że po prostu byliśmy no, oboje pod wrażeniem ogromnym i młodzież również, która no, zadawała również pytania. Także mm, sam wykład był bardzo ciekawy i interesujący i przekazany przez profesora wyższej uczelni, gdzie też i młodzież mogła zobaczyć, jak te wykłady wyglądają.
Mieliśmy bardzo dużo materiałów i staraliśmy się w tym projekcie przygotować do różnych e, kategorii wiekowych, także wiadomo, że no nie będzie ten sam materiał co dla licealistów. Natomiast staraliśmy się wśród przedszkolaków e, wdrożyć tę ekonomię nawet małymi kroczkami, aby poznali, czym jest waluta polska, czym są pieniądze, czym są banknoty, monety, e, czym są e, płatności kartami. No, takie podstawowe rzeczy, które już od małego powinniśmy wdrażać w swoje życie.
Przeprowadzaliśmy sondę uliczną i to, co nas, co mnie przynajmniej zaciekawiło w trakcie wypowiedzi głównie małych dzieciaków z przedszkola. Zapy- nasza akurat nie członkini drużyny zapytała te dzieciaki, czy wiedzą, jak nazywa się waluta polska. I proszę sobie wyobrazić, że te dzieci mówiły dolary. I to nam pokazało, że musimy o tym mówić, że ta, począwszy już od takiego, od tego najmłodszego wieku, oni powinni wiedzieć, że jest złotówka. Czy ona będzie jeszcze? Myśmy debatowali na ten temat na debacie, czy będzie euro, czy też nie, czy jesteśmy za, czy przeciw. Ale dopóki ta złotówka jest,
A można poznać opinię?
opinie były tak pół na pół. Połowa jest za, połowa jest jeszcze się wstrzymuje. Ale bardziej ta szala przechyla się na jednak wprowadzenie euro. Co nas też martwi, bo no. powiem szczerze, że to jest symbol naszego państwa, który, po którym też jesteśmy rozpoznawalni. No złotówka, gdzie jest złoty? No Polsce, tak? Czyli złoty polski, więc Ja uważam osobiście, no może jestem to pokolenie starsze, że ta złotówka jednak w obiegu być powinna i powinna pozostać.
No ja jestem tego samego zdania, ponieważ ta polska złotówka jest z nami od lat. Mamy właśnie stulecie polskiego złotego. No i tak jak tutaj właśnie pani Mira powiedziała, no jesteśmy kojarzeni z tą złotówką, także no fajnie, żeby dalej na przełomie tych lat byliśmy, żebyśmy byli ko- kojarzeni z tą polską złotówką, bo to jest nasz symbol, a jak on zostanie zatracony, wiadomo, że utrzyma się historycznie, ale zostanie zastąpiony, tak. Ja tutaj dzisiaj e, trzymam gazetę, którą wydaliśmy w ramach tego projektu. Myślę, że to tak jak mówiliśmy na naszej debacie, że to jest nasze ekonomiczne dziecko. Zdecydowaliśmy się w ramach projektu właśnie wydać gazetę ekonomiczną, która była podsumowaniem naszych działań. Zdecydowaliśmy, że będzie wydana ona, jej premiera odbędzie się na debacie, która była jedną z zadań tego projektu. W gazecie zamieściliśmy różne artykuły, wywiady z ekspertami w dziedzinie ekonomii i finansów, a oprócz takiej treści dla młodzieży i dorosłych, czyli w formie tekstów, znalazły się też różne gry, krzyżówki i takie formy edukacji przez zabawę dla młodszego pokolenia.
Na scenę wchodzą uczniowie i nauczyciele ze wszystkich nagrodzonych szkół. Ustawiają się do pamiątkowego grupowego zdjęcia. W sumie około stu osób. Na telebimie w tle widoczne jest logo Złote Szkoły oraz napis Czwarta edycja. Polski złoty w obiegu od stu lat. N B P i jego funkcja emisyjna. Obok pojawia się napis sto lat w złotych kolorach z motywem przeplatanej polskiej flagi. Następnie, również w złotej kolorystyce, wyświetla się tekst Stulecie utworzenia Banku Polskiego S A i wprowadzenia złotego do obiegu. Podczas pozowania do zdjęcia niektórzy uczniowie unoszą w górę otrzymane nagrody, z radością je eksponując.